Cześć moi drodzy. Klasa siódma, wyrażenia arytmetyczne. Za nami mamy zrobione już dodawanie i odejmowanie liczb dodatnich, tak samo mnożenie i dzielenie, a wyrażenia arytmetyczne to nic innego jak to wszystko razem. Trudność polega na tym, że trzeba znać kolejność wykonywania działań. A zatem chodźmy do przykładów, zobaczymy, jak to się robi. Pierwszy przykład. Najprostszy z tego wszystkiego będzie jedna druga razy cztery odjąć dwa. Tak po prostu. No i wiemy, że najpierw wykonujemy mnożenie przed odejmowaniem. No to w takim razie skracamy tu jeden i dwa. dwa razy jeden jest dwa. dwa odjąć dwa jest zero. Dobra, następny przykład. Zrobimy ich wiele, więc się nie martwcie. Mamy trzy czwarte do drugiej. No i tutaj potęgowanie będzie przed tym odejmowaniem. W takim razie przepisuję sobie tą jedynkę, odjąć do drugiej, trzy czwarte do drugiej, to będzie trzy czwarte razy trzy czwarte, czyli trzy razy trzy to jest dziewięć i cztery razy cztery to jest szesnaście. No tą jedynkę mogę sobie zamienić na szesnaście szesnastych. Teraz już wiem, jaki tam mam mianownik w tym odejmowanym ułamku, czyli to będzie w ten sposób, czyli szesnaście odjąć dziewięć, siedem szesnastych. Jeżeli nie pamiętacie wspólnych mianowników dodawania i odejmowania, to oczywiście odsyłam Was do playlisty właśnie z tym działem dla klasy siódmej. No to lecimy dalej. Mamy jeden plus trzy siódme podzielone na jedną siódmą. W takim razie tutaj mamy plus i dzielenie. No to najpierw wykonamy tu dzielenie. No to jedynkę sobie przepisuję, plus trzy siódme. A wiem, że dzielenie ułamków to mnożenie przez odwrotność. W takim razie mnożę przez odwrotność, odwróciłem sobie dosłownie ten ułamek. Jedynkę przepisuję dalej. Plus, no i co my tu mamy? Tu można pięknie skrócić. Tu zostanie nam jedynka i jedynka. No i w sumie trzy razy jeden jest jeden, w mianowniku jeden, czyli w sumie trzy całe. jeden plus trzy to jest cztery. No to następny przykład. O, jakiś inny. Tutaj mamy sześć dziesiątych plus dziewięć dziesiątych podzielone na trzy. No to lecimy. Tutaj najpierw wykonamy nawiasy, czyli sześć dziesiątych plus dziewięć dziesiątych, no to to jest piętnaście dziesiątych. Ja pozwolę sobie napisać to tak. Hop, od razu w zwykłym i podzielone, w sumie pomnożone razy jedna trzecia. jedna trzecia, no bo podzielić na trzy to jest tak jak pomnożyć przez jedną trzecią. No i tutaj widać pięknie, że tu można skrócić. Tu, tu mamy piąteczkę, pięć dziesiątych, no i w sumie pięć dziesiątych też by można było skrócić przez pięć, no to napiszę to pięć dziesiątych, czyli to jest w sumie jedna druga. No to lecimy dalej. Co tu mogłoby być trudniejszego? Mamy jedna druga Razy trzy czwarte odjąć zero przecinek pięć razy zero przecinek siedemdziesiąt pięć. No ja generalnie jestem zwolennikiem ułamków zwykłych, więc raczej w tą stronę pójdę. No to mamy odejmowanie, ono będzie na końcu, a mamy tutaj dwa mnożenia. No to zaczynam od lewej. jedna druga razy trzy czwarte. No nic się nie skróci, czyli wychodzi na to, że mam trzy ósme. Tutaj pozwolę sobie zamienić przed mnożeniem, pozwolę sobie zamienić to na ułamki zwykłe, czyli będę miał jedną drugą razy trzy czwarte. Wychodzi na to, że to jest dokładnie to samo, co było tutaj. Czyli mamy trzy ósme odjąć ósme, tu było ósme, odjąć trzy ósme, no i to jest zero. Następny przykład to będzie jeden odjąć jeden odjąć, co my tu mamy? Tak, to jest w nawiasie tu jeszcze. Tutaj będzie do drugiej, zamykam nawias i podzielony na dziewięć. No dobra, no to najpierw w tym nawiasie zrobimy sobie potęgowanie, no to równa się. I otwieram znowu nawias. jeden odjąć. No i jedna dziesiąta razy jedna dziesiąta to jest po prostu jedna setna. Tak to napiszemy. I to jeszcze podzielić na dziewięć. Wychodzi na to, że tutaj jeden odjąć jedna setna, no to sto setnych odjąć jedna setna to będzie dziewięćdziesiąt dziewięć setnych. Napiszę to w ułamku zwykłym. Razy jedna dziewiąta, bo dzielenie ułamków to jest mnożenie przez odwrotność. No to w takim razie to można pięknie skrócić przez dziewięć. Tu zostanie jeden, tu zostanie jedenaście. No i wychodzi na to, że to jest jedenaście setnych. Dobra, no to chodźmy do następnych przykładów. Kolejny przykład to będzie trzy czwarte. trzy czwarte odjąć jedna piąta podzielone na jedną drugą. W takim razie tutaj zaczniemy od nawiasów. W nawiasie mamy odejmowanie. W takim razie musimy mieć wspólny mianownik. Czyli tutaj wspólnym mianownikiem będzie dwadzieścia. Czyli mamy tutaj już dwudziestki można wpisać, bo łatwo z czwórki zrobić dwudziestkę, mnożąc to razy pięć. W takim razie licznik też mnożę razy pięć i to jest piętnaście. A tu mnożąc razy cztery, czyli licznik też mnożę razy cztery. Biorę to oczywiście w nawias i razy dwa, z racji tego, że dzielenie ułamków to mnożenie przez odwrotność. W takim razie mnożę razy dwa. Wykonuję teraz nawias, czyli piętnaście odjąć cztery to jest jedenaście dwudziestych, no i razy dwa. W sumie można zrobić sobie dwie pierwsze dla ułatwienia. To się tu pięknie skraca, czyli wychodzi na to, że mam po prostu tutaj dziesięć, tu mamy jeden, czyli jedenaście dziesiątych, a to jest jedna cała i jedna dziesiąta, co można po prostu pięknie zapisać tak. No dobra, no to mamy trzy i dwie dziesiąte podzielone na osiem dziesiątych odjąć dwie piąte. No i nawias będzie tutaj. No to w takim razie nawias ma pierwszeństwo, czyli wykonujemy to, co jest w nawiasie, no to trzy całe i dwie dziesiąte, no to w sumie napiszę to tak, jak ładnie czytam, yy, czyli tak, podzielone jeszcze, żeby nie zapomnieć o tym, osiem dziesiątych odjąć dwie piąte, osiem dziesiątych, osiem dziesiątych to tu z boku napiszę, osiem dziesiątych można by było zapisać tak, to by można było skrócić, to będzie cztery piąte i właśnie te cztery piąte sobie po prostu wpiszę. cztery piąte odjąć dwie piąte. No i tutaj już łatwo widać, tak, to jest cztery w razie co. <laughs> Czyli mamy cztery piąte odjąć dwie piąte, to będą dwie piąte, a tutaj zamieniam ten ułamek na niewłaściwy, czyli trzy razy dziesięć to jest trzydzieści, plus dwa to jest trzydzieści dwa, albo w sumie trzydzieści dwie dziesiąte podzielone na dwie piąte z tego nawiasu, czyli w sumie razy pięć drugich. No i teraz możemy pięknie skrócić to sobie na krzyż, czyli tu będzie jeden, tu będzie dwa, tą dwójkę możemy pięknie sobie skrócić z trzydziestką dwójką, to jest szesnaście, no i szesnaście drugich nam wychodzi, bo tu mamy jeden, jeden, no to szesnaście drugich, szesnaście na dwa to jest po prostu osiem. Następny przykład to będą dwie trzecie razy, no i nawias jedna druga minus jedna szósta. No i tutaj znowu najpierw wykonujemy nawias, czyli mamy dwie trzecie razy, no i w tym wypadku będziemy mieć wspólny mianownik szóstkę, czyli tutaj sześć, tą dwójkę pomnożę razy trzy, czyli licznik też muszę pomnożyć razy trzy, czyli będę miał trzy szóste, odjąć jedna szósta. W takim razie mamy dwie trzecie razy, no i tu odejmujemy, czyli mamy trzy szóste, odjąć jedną szóstą, to mamy dwie szóste. Tutaj to ładnie piszemy. Czy coś można skrócić? Tu w pionie na pewno. No i tutaj nie da się ani na krzyż, ani nic. W takim razie, a, wymnożymy to tym razem cztery, osiemnaste, co i tak trzeba skrócić przez dwa, no to będziemy mieć dwie dziewiąte. No to dobra, no to następny przykład to będzie jedna cała odjąć siedem dziewiątych w jednym nawiasie razy w drugim nawiasie pięć i dwie dziesiąte odjąć siedem dziesiątych. No i lecimy dalej. W takim razie jedna cała to jest, można by było w naszym przypadku powiedzieć, że to jest dziewięć dziewiątych. W takim razie dziewięć dziewiątych odjąć siedem dziewiątych, no to w takim razie mam dwie dziewiąte. Tu między nawiasami jest oczywiście mnożenie.
I drugi nawias, czyli mnożenie wpisuję tu i drugi nawias to jest pięć i dwie dziesiąte, czyli w sumie można by było powiedzieć, że to są pięćdziesiąt dwie dziesiąte, no bo jeżeli mam tutaj pięć i dwie dziesiąte, no to pięć razy dziesięć jest pięćdziesiąt, no dać dwa to jest pięćdziesiąt dwa albo pięćdziesiąt dwie dziesiąte, odjąć siedem dziesiątych, czyli pięćdziesiąt dwa odjąć siedem, to jest po prostu czterdzieści pięć, czyli mam czterdzieści pięć yy, dziesiątych. No i w takim razie teraz już tylko skracamy, czterdzieści pięć i dziewięć to będzie na dziewięć, czyli będzie jeden, tu będzie pięć, pięć jeszcze się skróci z dychą i zostaną nam w sumie dwie drugie, co nam daje jeden. No to lecimy z następnym przykładem i to będzie półtorej odjąć jeden i jedna trzecia razy dwa i dwie, dwie całe i dwie piąte odjąć jedna dziesiąta. No dobra, tutaj równa się i zmienię kolor, żeby to się nie mieszało. No i co by tu można było zrobić? Najpierw mamy ten nawias do uproszczenia. Jedna, półtorej odjąć jeden i jedna trzecia. No to półtorej, no to wiemy, że to będą na pewno trzy drugie. Czyli w sumie jedna cała i jedna druga. Ewentualnie to wycofam pół, półtorej, to będzie też trzy szóste. Nawias oczywiście jeszcze utrzymuję. Odjąć jedna cała, ale dlaczego trzy szóste tutaj zrobiłem? Bo widać, że tutaj jest jedna druga, a tu jest jedna trzecia. No to wspólnym mianownikiem będzie po prostu sześć i dlatego ja dążę do tej szóstki w tym mianowniku. A tutaj też zrobimy tą szóstkę w mianowniku i to będzie po prostu razy dwa, czyli licznik też razy dwa, czyli mam po prostu jedna cała i dwie szóste. Tutaj jest mnożenie, no to już od razu, że tak powiem, zawczasu sobie te, te całości zamienię na ułamek niewłaściwy, czyli będę miał dwa razy pięć jest dziesięć, plus dwa jest dwanaście, czyli dwanaście piątych. Mam nadzieję, że mi miejsca starczy. Odjąć, no dobra, jedna dziesiąta, zapiszę to sobie tak. No to lecimy. Tutaj już mamy pięknie przygotowany do odejmowania. Jedna cała odjąć jedna cała, no to się tutaj redukuje. Wychodzi na to, że mamy jedną szóstą razy dwanaście piątych odjąć jedna dziesiąta. No, trzeba tu pisać wyraźnie, żeby się nie pomylić we własnym piśmie. To jest straszny błąd, powiem wam. Umiecie, a tu nagle ciach, ktoś nie napisał wyraźnie, sam się w własnym zeszycie pogubił. Uwierzcie mi, też mi się to zdarza. Dobra, lecimy dalej. Można to skrócić, czyli mam jedną szóstą. Yy, tutaj szóstka się skraca przez sześć, z dwunastką zostaje dwa, czyli jedna, jeden razy dwa to jest dwa, jeden razy pięć jest pięć, czyli mamy dwie piąte, no to napiszę to sobie.
Odjąć jedną dziesiątą. Wchodzę tutaj linijkę wyżej. dwie piąte, znaczy cztery dziesiąte, wspólny mianownik do odejmowania, odjąć jedna dziesiąta. No i wychodzi na to, że mamy po prostu trzy dziesiąte, napiszę to jako dziesiętny. Dobra, to jeszcze nie koniec, idziemy do jeszcze trudniejszych przykładów i nie zwalniamy. Dobra, no to lecimy. Co my tu mamy? Ym, pięć całych razy siedem plus dziewiętnaście przez dziesięć. No i tutaj, moi drodzy, trzeba po prostu uważać, żeby czasem nie próbować tego skracać tutaj w pionie. Aczkolwiek się nie da, ale gdyby było jakaś liczba, która się skraca z tą dychą, no to jest taka pokusa, często uczniowie temu ulegają, więc uważajcie na to, tego nie można skrócić. Można skracać, jeżeli jest mnożenie. Mm, dobra, ale tu jest właśnie mnożenie, mamy pięć pierwszych, no to można skrócić tą piątkę z tą dychą i będziemy mieć już drugi. No dobra, a uporządkujmy sobie ten licznik. siedem plus dziewiętnaście to jest dwadzieścia sześć. No i dwadzieścia sześć na dwa to jest po prostu trzynaście. No i tyle, po strachu. No żeby nie było, że takie łatwe robię, zróbmy jeszcze jeden. Będziemy mieć osiem przez dziewięć odjąć cztery przez szesnaście odjąć dziesięć przez dwanaście. W takim razie wychodzi na to, że mamy tutaj osiem przez pięć, bo dziewięć odjąć cztery to jest pięć, podzielone. Ja nie lubię się śpieszyć, dlatego wszystko po kolei sobie piszę, bo łatwo, łatwo jest się w, w, po prostu pogubić w pamięci. szesnaście odjąć dziesięć to jest sześć, no i dwunastych. Skracamy to od razu. Jedna druga to jedna druga. Czyli mamy osiem piątych razy dwie pierwsze, bo mnożymy przez odwrotność. W takim razie mamy szesnaście piątych, a piątek w szesnastce zmieści się trzy, czyli trzy całe, no i zostanie nam jedna piąta. Dobra, co by nie było za łatwo, lecimy do następnego. O, zmienię kolor, co by było bardziej kolorowe to nasze tutaj obliczenia. dwa siedemdziesiąt pięć setnych plus jedna dziesiąta razy dziesięć przez dwadzieścia pięć setnych razy pięć. W takim razie, no i mamy yy, tutaj kolejność wykonywania działań. Trzeba uważać, no bo najpierw idzie mnożenie. No to jedna dziesiąta razy dziesięć to jest jeden. jeden. jeden plus dwa siedemdziesiąt pięć to jest trzy siedemdziesiąt pięć. A ja jako zwolennik ułamków zwykłych napiszę sobie trzy całe i trzy czwarte. No bo wy z pewnością wiecie, że jedna czwarta to jest dwadzieścia pięć setnych, no to trzy czwarte to jest siedemdziesiąt pięć setnych. No dobra, a tutaj co my mamy? Hmm.
dwadzieścia pięć setnych razy pięć, no to my wiemy, że jak pomnożymy dwadzieścia pięć setnych razy cztery, to dostaniemy jeden, a jak pomnożymy razy pięć, to będzie jeden dwadzieścia pięć, czyli jedna cała i dwadzieścia pięć setnych, no czyli w sumie jedna cała jedna czwarta. No i tutaj już mamy pięknie dzielenie takie, no to teraz dzielenie to mnożenie przez odwrotność, to sobie zaraz rozpiszemy, ale do tego mnożenia potrzebujemy ułamki niewłaściwe, tych całości nie może być, no to lecimy. trzy razy cztery jest dwanaście, plus trzy to jest piętnaście czwartych razy jeden razy cztery to jest cztery, plus jeden to jest pięć, no i o, razy wpisałem, no to pięć muszę wpisać w mianowniku, no i cztery tutaj w liczniku. Pięknie można to uprościć, no to ja to upraszczam, mam jeden, tutaj się skraca też i wychodzi na to, że wynikiem jest po prostu trzy. I ostatni przykład z tego tematu, no bo ile można tych zadań robić, moi drodzy. Teraz czas na Was, ćwiczenie czyni mistrza, liczy się tylko to, co jest zrobione. Pamiętajcie o tym. Ćwiczenie czyni mistrza i tak dalej, i tak dalej. Zatem trzeba ćwiczyć, wyrobić sobie to, tą praktykę, sobie po prostu to było automatycznie. I później jak będziecie się czasem mylić, to będzie automatycznie się wydawało, że to było dziwne, że to nie było tak jak zawsze. No dobra, ale idziemy do zadania. Ja już je przepisałem. I tutaj zwróćcie uwagę, że w liczniku mamy dwie trzecie plus jedna druga odjąć pięć dziesiątych. Ale my wiemy, że pięć dziesiątych to też jest pół, czyli w sumie jedna druga. A jedna druga odjąć jedna druga to jest zero. No bo tutaj dodawanie i odejmowanie możemy wy-, wykonywać po prostu dowolnie. W takim razie jedna druga odjąć jedna druga to jest zero, czyli w liczniku zostaje dwie trzecie, a w mianowniku mamy dwie dziesiąte odjąć osiem dziesiątych razy jedna ósma, no to tutaj mnożenie niestety musimy wykonać. Najpierw w sumie nie wiem czemu niestety, ale, ale musimy jako pierwsze wykonać, no to przepisujemy sobie te dwie dziesiąte. Tak, dwie dziesiąte póki co sobie tak zrobimy. Odjąć. No i tutaj mamy osiem dziesiątych razy jedna ósma, no to osiem dziesiątych razy jedna ósma. No i mamy, no muszę poprzepisywać to dwie trzecie. W takim razie tu się pięknie skraca. Zostają jedynki, no to będziemy mieć jeden razy jeden to jest jeden, jeden razy dziesięć to jest dziesięć, czyli mamy dwie dziesiąte, odjąć jedną dziesiątą, no to dwie dziesiąte odjąć jedną dziesiątą to jest jedna dziesiąta. No i już jesteśmy prawie w domu, czyli dwie trzecie podzielone na jedną dziesiątą, czyli w sumie razy dziesięć pierwszych.
No to mamy dwadzieścia trzecich, czyli ile trójek zmieści się w dwudziestce? Hmm. sześć razy trzy to jest osiemnaście i to będzie właśnie sześć całych. osiemnaście nam wyszło, czyli dwa jeszcze zostało, czyli mamy sześć całych i dwie trzecie. Dobra, na dzisiaj to wszystko. Z przykładów było naprawdę sporo. Teraz czas na Was. Ćwiczcie, ćwiczcie, ćwiczcie. Polecam zbiory zadań. Trzeba to wyćwiczyć. Do usłyszenia. Hej!